Cześć, nazywam się Maciej Mikita, jestem trenerem tenisa i chciałem z Wami podyskutować na temat metodyki nauczania od poziomu tenis 10 aż do tenis 17. Będę starał się Wam porównywać metodę nauczania w Polsce i metodę nauczania, jaka występuje w Niemczech. Na pewno zadacie sobie od razu pytanie, dlaczego akurat w Niemczech, ponieważ ponad 20 lat byłem aktywnym trenerem u naszego zachodniego sąsiada i tam poznałem metodykę nauczania poprzez gry i zabawy opartą o punkt uderzenia piłki i muszę wam powiedzieć, że jest zajebista i chcę, żebyście ją też wprowadzali tutaj u nas i się sprawdza. Na samym początku chciałbym pokazać różnice, jakie są w szkoleniu polskim i niemieckim. Po naszej stronie, czyli tutaj u moich kolegów, zwracamy uwagę w czasie treningu na sam ruch uderzenia i go doskonalimy prawie do perfekcji. Znak zapytania, jeśli chodzi o skuteczność tego, tak? Czy ten zawodnik skuteczny jest. Szkolenie niemieckie wygląda następująco, jak już wspomniałem, to są gry i zabawy oparte o punkt uderzenia piłki, czyli hasło punkt uderzenia piłki jest najważniejszy. Ruch wyrabia się naturalnie u każdego zawodnika poprzez dobrze dopasowane ćwiczenia. Obrazując to jeszcze dokładniej, zawodnik, który jest mniej utalentowany, jego ruch zawsze będzie kanciasty i na to nie mamy wpływu. Tak stworzyła go natura i tak będzie, ale my jako trenerzy mamy obowiązek jemu wytrenować, że miał optymalny punkt uderzenia piłki. Zawodnik, który jest utalentowany ruchowo, naturalnie, automatycznie jego ruch będzie już płynny, ekonomiczny i będzie się rozwijał do idealnego w późniejszym okresie czasu. Ale punkt uderzenia piłki, tak samo u tego pierwszego zawodnika, będzie taki sam, optymalny. Podsumowując, szkolenie polskie, ładnie gramy, piękny styl, czy skuteczny, znak zapytania. Szkolenie niemieckie, nie musimy ładnie grać, ale skutecznie. I chyba o to w sumie chodzi, tak? Nam, trenerom. Powiem Wam, przedstawię, wyliczę teraz kilka poziomów metodycznych, jakie używamy w metodyce nauczania po stronie niemieckiej. Poziom zerowy, gdzie jest sprzęt metodyczny, balon i piłka jumbo. Poziom pierwszy, gdzie jest rolowanie i podbijanie piłki. Poziom drugi to jest podbijanie piłki i odbijanie do partnera, ale jeszcze bez siatki. Poziom trzeci jest podbijanie i odbijanie piłki do partnera przez siatkę, czyli utrudniamy po prostu zadanie. I poziom czwarty, ostatni, to już jest odbijanie piłki przez siatkę, normalna gra. Zaraz przejdziemy do omówienia tych poziomów. No nie zaraz, będziemy się spotykać i będziemy sobie omawiać szczegółowo te poziomy. Dzisiaj na naszym dzisiejszym spotkaniu omówimy sobie tylko sprzęt metodyczny balon. Do czego służy i jak nam pomoże w nauce gry w tenisa. Poziom zerowy, sprzęt metodyczny balon. Wow!
No, to mamy balon. Popatrzcie się, ile fajnych, kolorowych balonów mamy tutaj. Coś fantastycznego. I można... Ło! I one też pękają i to jest właśnie frajda dla dzieci i dla nas. Na początku chciałem bardzo krótko charakterystykę balonu powiedzieć. Jest tani, jest ogólnie dostępny, jest lekki, przyjemny i co najważniejsze, jeśli chodzi o dzieci, jest dla dzieci znany. One przychodzą do środowiska nieznanego, czyli na korty, widzicie tutaj, i są, po prostu boją się, tak? Zobaczą balona i się czują już bezpiecznie, to jest bardzo ważne. To dla dzieci, a co dla nas? Dla nas trenerów balon jest bardzo ważnym sprzętem metodycznym, ponieważ po pierwsze, popatrzcie się, jest bardzo wolno spada na ziemię. Co to znaczy? Zyskujemy czas. A czas w tym wypadku dla początkujących jest najważniejszy, ponieważ mają największy problem z czasem, bo nie mają tego czasu. Szybkie piłki, szybkie uderzenia i tak dalej. I to jest bardzo ważne. Dobra, to żeśmy sobie omówili. Co teraz z balonem możemy specjalistycznie zrobić do tenisa? Bo wiadomo, możemy sobie podrzucać, kopać, łapać, rzucać, dmuchać, połykać i tak dalej, karmić. Wszystko możemy tym robić, tak? Ale specjalistycznie do tenisa. Uważajcie, słuchajcie, powiem Wam kilka rzeczy, które możemy balonem naprawdę uzyskać. Pierwsze, pętelkę do uderzenia. Możemy fajnie do uderzenia forehandu i backhandu. Zastanówcie się nad tym, czy w ogóle nam jest potrzebna pętelka. Jeśli tak, to zastanówcie się i w jaki sposób tym balonem właśnie możemy dzieci od razu uczyć pętelki do uderzenia. Drugie, balonem możemy poprzez fajne ćwiczenia uczyć dzieci już uchwytu do forehandu, do backhandu i najważniejszego, uchwytu kontynentalnego. A wiemy przecież, i wiecie Wy też o tym, że uchwyt kontynentalny jest używany do większości uderzeń w tenisie i jest najbardziej ciężki do nauki. Dlaczego? Ponieważ jest nienaturalne trzymanie rakiety. Już balonem w początkowej fazie możemy tego dzieci uczyć. Możemy dzieci uczyć dynamiki uderzenia z forehandu i z backhandu. Czy to nie jest piękne? Dynamiki uderzenia, forehand, backhand. Z dzieciaczkami, takimi małymi. Możemy już zacząć uczyć serwisu, ale nie tylko serwisu uderzenia, ale też możemy uczyć koordynowania wyrzutu piłki z uderzeniem. Przecież to jest najtrudniejsze uderzenie w tenisie, to jest serwis, ponieważ trzeba skoordynować wyrzut piłki i uderzyć. I to już balonem możemy zagwarantować, możemy to zrobić. Następnie możemy też balonem już wprowadzać pierwsze taktyczne rozwiązania dla dzieci. Co to znaczy taktyka? To jest antycypacja i strategia gry. Antycypacja jest to przewidywanie gry, a taktyka to strategia gry. Przecież dzieci tego nie wiedzą, jak to się robi. Już balonem możemy to zaproponować, prostymi grami. Za chwilę pokażę Wam jedno z ćwiczeń, bo dużo teorii, pomyślicie sobie, dużo gada, mało robi. Zaraz pokażę jedno tylko ćwiczenie i później zadam Wam zadanie, ok?
Dobra, słuchajcie, to mam jedno ćwiczenie, które Wam pokażę. Wyobraźcie sobie, mamy 6-8 dzieciaków i robimy sobie z balonem, chcemy nauczyć ich już uchwytu do forehandu i backhandu. Słuchajcie, bierzemy balon, bierzemy rakietkę małą, ja mam akurat teraz swoją i mówimy co? Dzieciaczkom. Mają balon dotknąć naciągu i tak szybko biec do przodu, żeby naciąg nie spadł nam z rakietki. Proszę bardzo. I już układa nam się elegancko uchwyt do forehandu i backhandu. O, i teraz ja mam zadanie dla Was, żebyście mi napisali w komentarzach później jedno ćwiczenie z balonem, z rakietą albo bez rakiety w formie gier i zabaw, jakie ćwiczenia byście wymyślili do nauki pętelki do uderzenia forehandu i backhandu. Zastanówcie się nad tym i czekam na wasze propozycje. Na następnym spotkaniu omówimy to sobie. Jestem ciekawy, jaki będzie tego wynik. Będziemy powoli w sumie kończyć nasze pierwsze spotkanie. Na następnym naszej lekcji omówimy sobie piłkę jumbo. Co to jest piłka jumbo i w jaki sposób może nam się przysłużyć do nauki gry w tenisa. Jeśli Was zainteresowałem, mam nadzieję, że tak jest, chcecie się więcej dowiedzieć lub przejść jakieś dwudniowe szkolenie lub kurs animatora, trenera lub instruktora tenisa, to zapraszam na stronę www.ecsin.pl. Tam jest więcej informacji, możecie się dowiedzieć, do mnie zadzwonić i cieszę się na każdy od Was odpowiedź. Dzięki jeszcze raz, wszystkiego najlepszego, trzymajcie się.